R. A. Salvatore. Star Wars. Część druga, Atak klonów. Przekładał Maciej Szamański. Rozdział 9. Anakin stał w milczeniu w sali Rady Jedi, otoczony kręgiem mistrzów zakonu. Towarzyszący mu Obi-Wan był jego mistrzem, ale nie jednym z tych mistrzów. Podobnie jak większość z 10 000 Jedi, Kenobi był rycerzem, podczas gdy członkowie Rady byli prawdziwymi mistrzami, najlepszymi z najlepszych, najważniejszymi postaciami zakonu. Anakin nigdy nie czuł się dobrze w ich obecności. Wiedział, że ponad połowa z nich miała poważne wątpliwości, czy powinien zostać przyjęty do zakonu po ukończeniu 10 lat. Wiedział również o tym, że choć opinia Yody sprawiła, iż pozwolono mu uczyć się pod kierunkiem Obi-Wana, kilku mistrzów wciąż nie było przekonanych o słuszności tej decyzji. Wytropić tego łowcę nagród musisz, Obi-Wanie, rzekł mistrz Yoda, gdy pozostali przekazywali sobie z rąk do rąk zatrutą strzałkę. I co najważniejsze, dowiedzieć się, dla kogo pracuje, dodał Mace Windu. A co z senator Amidala? Spytał Kenobi. Wciąż potrzebuje naszej ochrony. Anakin wyprężył się, przeczuwając to, co miało zaraz nastąpić. Tym twój padawan się zajmie, powiedział Yoda, patrząc na Anakina. Serce padawana rosło, kiedy słuchał słów mistrza, nie tylko z powodu zaufania, jakie mu okazano, ale także dlatego, że bardzo podobało mu się zadanie. Wiedział, że wykona je z prawdziwą przyjemnością. Anakinie, będziesz towarzyszył pani senator w drodze na jej ojczystą planetę, Naboo, dorzucił Mace. Tam będzie bezpieczna. Nie. Używajcie zarejestrowanych środków transportu. Podróżujcie jako uchodźcy. Skywalker skinął głową, ale od razu wiedział, że wypełnienie polecenia będzie niezwykle trudne. Senator Amidala jest przywódczynią opozycji wobec ustawy o militaryzacji i nie zechce opuścić stolicy. Póki zabójcy nie schwytamy, z naszą opinią liczyć się musi, odparł Yoda. Anakin znowu skinął głową. Ja po prostu wiem, mistrzu, jak bardzo zależy jej na udziale w tym głosowaniu, odrzekł. Bardziej interesuje ją ustawa, niż... Anakinie, przerwał mu Mace, udaj się do Senatu i poproś kanclerza Palpatina, żeby z nią porozmawiał. Jego ton świadczył dobitnie o tym, że temat został wyczerpany. Anakin chciał jeszcze coś dodać, lecz Obi-Wan wziął go pod ramię i szybko wyprowadził z sali. Chciałem tylko wyjaśnić, jak bardzo zależy Padme na tym głosowaniu, powiedział chłopak, kiedy znaleźli się w holu.
Wystarczająco jasno opisałeś nam uczucia Amidali, odparł Obi-Wan. I dlatego mistrz Windu kazał ci poprosić kanclerza o interwencję. Uczeń i nauczyciel ruszyli korytarzem. Anakin ugryzł się w język, by nie skwitować słów mistrza ciętą ripostą. Rada Jedi rozumie, Anakinie, kontynuował Kenobi. Tak, mistrzu. Musisz jej ufać. Tak, mistrzu. Anakin odpowiadał automatycznie, ponieważ myślał już o zupełnie innych sprawach. Padawan wiedział, że niełatwo będzie przekonać Padmę, by opuściła planetę przed głosowaniem, ale nie miało to dla niego większego znaczenia. Najważniejsze było to, że znajdzie się blisko niej i będzie jej strzegł. Anakin nie był zdenerwowany, przebywając w gabinecie kanclerza Palpatina. Zdawał sobie sprawę z ogromu władzy, którą ten człowiek skupia w swoich rękach i szanował sprawowany przezeń urząd, ale czuł się tu swojsko, jakby odwiedzał dobrego przyjaciela. Wiedział, że Palpatine darzy go sympatią i traktował wielkiego kanclerza jak drugiego mentora. Oczywiście, nie był mu tak bliski jak Obi-Wan, ale zawsze mógł liczyć na jego dobre rady. Co więcej, zawsze czuł się w jego gabinecie mile widzianym gościem. Porozmawiam z nią, zgodził się Palpatine, gdy Anakin przedstawił mu swoją prośbę. Pani senator Amidala nie sprzeciwi się mojemu poleceniu. Znam ją wystarczająco dobrze, żeby mieć co do tego pewność. Dziękuję, ekscelencjo. Tak więc, mój młody padawanie, nareszcie powierzono ci prawdziwe zadanie, rzekł kanclerz, uśmiechając się szeroko i ciepło, niczym ojciec gawędzący z synem. Twoja cierpliwość została nagrodzona. Większa w tym zasługa twoich rad, panie, niż mojej cierpliwości, odrzekł Anakin. Wątpię, czy wytrzymałbym tak długo, gdyby nie zapewnienia waszej ekscelencji, że moi mistrzowie Jedi obserwują mnie uważnie i że wkrótce powierzą mi naprawdę ważne zadanie. Palpatine skinął głową. Nie potrzebujesz moich rad, Anakinie, odezwał się po chwili. Z czasem nauczysz się ufać własnym uczuciom, a wtedy staniesz się niepokonany. Powtarzałem to już wielokrotnie i powtórzę jeszcze raz, jesteś najbardziej uzdolnionym Jedi, jakiego spotkałem. Dziękuję, ekscelencjo, odparł spokojnie Anakin, choć z trudem panował nad drżeniem całego ciała. Słuchanie tak pochlebnych opinii z ust tych, którzy nie do końca go rozumieli, na przykład z ust matki, nie było tym samym, czym słuchanie słów Palpatina, wielkiego kanclerza Republiki. Był on wybitną osobistością, być może najznamienitszą w całej galaktyce, a jednocześnie w żaden sposób nie podlegał rozkazom Yody czy Mace'a Windu. Anakin dobrze wiedział, że człowiek pokroju Palpatina nie prawiłby takich komplementów, gdyby w nie nie wierzył.
Przeczuwam, że staniesz się największym spośród wszystkich Jedi, Anakinie, ciągnął Palpatine. Potężniejszym nawet niż mistrz Yoda. Anakin miał nadzieję, że nie zemdleje z wrażenia. Nie mógł wierzyć w to, co słyszał, a jednocześnie jakaś cząstka jego duszy gorąco pragnęła ufać słowom Palpatina. Miał w sobie siłę, potęgę przekraczającą ograniczenia, które próbowali narzucać jemu i sobie rycerze Jedi. Padawan wiedział, że Obi-Wan Kenobi po prostu nie zdaje sobie z tego sprawy i to było źródłem największej frustracji w jego stosunkach z mistrzem. Anakin czuł, że smycz, na której prowadził go Obi-Wan, była stanowczo za krótka. Nie miał pojęcia, jak odpowiedzieć na pochlebne słowa Palpatina, więc stał pośrodku przestronnego gabinetu i uśmiechał się lekko. Kanclerz stał przy oknie i spoglądał na niekończący się strumień pojazdów przemykających wysoko nad Coruscant. Po długiej chwili Anakin zebrał się na odwagę i podszedł do wielkiego biurka, by stanąć obok wysokiego kanclerza i wraz z nim w milczeniu podziwiać panoramę stolicy. Niepokoję się o mojego padawana, rzekł Obi-Wan Kenobi, idąc obok Yody i Mace'a Windu długim korytarzem świątyni Jedi. Nie jest jeszcze gotów do samodzielnych zadań. Rada pewna jest swojej decyzji, Obi-Wanie, odparł Yoda. Chłopak jest wyjątkowo uzdolniony, dodał Mace. Ale wiele jeszcze musi się nauczyć, mistrzu, nie ustępował Kenobi. Ego umiejętności uczyniły go nieco aroganckim. Tak, tak, zgodził się Yoda, to cecha powszechną coraz bardziej wśród Jedi. Zbyt pewni siebie się stają. Nawet ci starsi, bardziej doświadczeni. Obi-Wan rozważał słowa mistrza, wolno kiwając głową. Z pewnością było w nich wiele prawdy. Niepokój, który ogarniały zwolna zamieszkane światy galaktyki, sprawiał, że i w zakonie wyczuwało się atmosferę napięcia, zwłaszcza że tak wielu rycerzy działało samotnie, z dala od Coruscant. Czyż arogancja nie była głównym powodem, dla którego hrabia Dooku podjął decyzję o odejściu z zakonu i zerwaniu więzów z Republiką? Pamiętaj, Obi-Wanie, upomniał go Mace, jeżeli przepowiednia jest prawdziwa, twój uczeń jest jedyną istotą, która może przywrócić mocy równowagę. Czy Obi-Wan mógł o tym zapomnieć? Mistrz Qui-Gon jako pierwszy dostrzegł w chłopcu potencjał i jako pierwszy przewidział, że to właśnie Anakin wypełni przepowiednię. Jednak ani on, ani żaden inny Jedi nie potrafił sprecyzować, co właściwie oznaczać ma owo przywrócenie równowagi mocy.
O ile podąży właściwą ścieżką, rzekł, zauważył Obi-Wan. Teraz swoją misją zająć się musisz, przypomniał Yoda, odrywając Obi-Wana od niepokojących rozważań, jakby potrafił czytać w jego myślach. Gdy tajemnica zabójcy odkryta zostanie, być może i inne zagadki rozwiązane będą. Tak, mistrzu, odrzekł Obi-Wan, unosząc na wysokość oczu małą, śmiercionośną strzałkę, którą wydobył z ciała martwej Clavdite. Shmi Skywalker Lars delikatnie uniosła brudno-złotawy napierśnik androida, by umocować go na miejscu. Uśmiechnęła się do C-3PO, i choć jego twarz nie mogła wykrzywić się tak, jak ludzka, wiedziała, że i on, na swój dziwny roboci sposób, jest zadowolony. Tak często skarżył się przecież na piach skrzypiący w jego kablach i ścierający silikonową izolację. Gdy tak się działo, jego metalowym ciałem targały elektrowstrząsy miniaturowych zwarć. To dlatego Shmi kończyła teraz dzieło, które zapoczątkował Anakin, budując protokolarnego androida. Teraz? Spytała na głos, z trudem otwierając pokryte zakrzepłą krwią usta. Nie, nie teraz, pomyślała. Zamontowała te blachy już dawno temu, minęło tyle dni. Może tygodni. A może miesięcy? Zrobiła to, kiedy Klik zabrał ją na swoją farmę wilgoci. Tak, właśnie wtedy, w garażu znalazła części androida protokolarnego, upchnięte pod stołem. Pamiętała wszystko doskonale, lecz nie miała pojęcia, kiedy to się działo.